Spotykamy się, to to jest znakomity przykład na to, że ta współpraca różnych środowisk na rzecz Zespołu Szkół numer jeden w Zbąszyniu cały czas trwa i się rozwija. Ja wszystkim Wam dzisiaj życzę bardzo dobrej zabawy, przede wszystkim, żeby obyło się bez kontuzji i żebyście długo, długo wspominali bardzo dobrze ten wieczór. A wiadomo, kto wygra, są gorsi. Dziękuję i jeszcze raz dobrej zabawy.
Guess that's what I get for leaning into the best friend. Now I've got one more ex and two less hands here for holding. Ignored all of my reasons for running far from my feelings.
Pani Aniu, dzień dobry. Widzimy się co roku praktycznie na turnieju od strony trybun, dzisiaj w innej roli. Dlaczego podjęła Pani rękawice i wstąpiła do zespołu nauczycielskiego jako przedstawiciel i dyrektor szkoły S P w Chrośnicy? A wszyscy wiemy, że jest Pani absolwentką pierwszego rocznika naszej szkoły, co nas bardzo cieszy, ponieważ mamy wśród naszych tutaj dyrektorów lokalnych no sporo tych absolwentów, więc mamy być z czego dumni.
Przede wszystkim bardzo dziękuję za zaproszenie. Dlaczego tutaj jestem i po drugiej stronie? Po pierwsze dlatego, że ta szkoła jest mi bardzo bliska. Jestem z nią związana e, bardzo. E, nie ukrywam, że coroczne turnieje powodowały, że chciało mi się tu być. E, zawsze kibicowałam zarówno moim braciom, wszystkim nauczycielom, kolegom, koleżankom, rodzicom, sponsorom, wszystkim, ale przede wszystkim uczniom. E, A dzisiaj dlaczego byłam tutaj po drugiej stronie? Dlaczego jestem po drugiej stronie? Po pierwsze, bo zaprosił mnie e, pan Tomek. E, Po drugie, ponieważ czuję się częścią tej imprezy i tego zespołu, w którym przyszło mi dzisiaj grać. Za co jestem wdzięczna.
Ja bardzo dziękuję. Jeśli ktoś po tylu latach nadal się czuje częścią naszej szkoły, to dla nas jest to największe wyróżnienie. Bardzo dziękuję.
Now I'm down on my knees and watching you as you're leaving. I hear you say goodbye, and I say I'm fine. But really, if I'm honest with myself, I'm a mess, total wreck. Thinking I might need some help, 'cause I never change, always getting in my own way. Oh, look at this mess I made. Look at this mess I made. Oh, I'll take the blame for making you hate my Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made.
Cześć Wiktoria, widzimy się na co dzień w szkole, jesteś uczennicą naszej szkoły klasy trzeciej A. Dlaczego przyszłaś tu po lekcjach, dlaczego jesteś z nami? Jak sądzisz, jakie to ma znaczenie zarówno dla szkoły, jak i was, uczniów?
Ja tutaj wspieram moje koleżanki i kolegów. Sądzę, że to jest super inicjatywa. Trzeba y, jakoś się integrować z wszystkimi i trzymam kciuki za wygranych.
Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh. Thought I learned my lesson, that love does not equal tension. Turns out I'm still the same kid. Fall.
Panie Łukaszu, jest pan absolwentem pierwszego rocznika Zespołu Szkół numer jeden w Zbąszyniu, rodzicem obecnie, również pracownikiem przez jakiś czas. Jak pan ocenia dzisiejszy turniej, którego mamy dwudziestą pierwszą edycję?
Oceniam wspaniale ten turniej ze względu na to, że w tym roku otworzył się ten turniej na młodzież ze szkół podstawowych, czego mi zawsze brakowało. A to, to jest takie dopełnienie, że właściwie mamy i absolwentów, i mamy rodziców, i sponsorów, ale też może przyszłych uczniów szkoły zespołu szkół numer jeden w Zbąszyniu.
Dziękuję ślicznie.
Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh. Thought I learned my lesson, that love does not equal tension. Turns out I'm still the same kid, falling hard for affection. And it hurts so bad when it's over, when we both wake up and we're sober. But got that first little moment, feeling you leaning closer. Oh, hear you say goodbye, and I say I'm fine, but really if I'm honest with myself, I'm a mess, total fake, thinking I might.
Jak oceniasz ten turniej? Bo turniej ma dwudziestą pierwszą edycję i z tego, co ja pamiętam, to grałeś jako uczeń w tym turnieju. Teraz jesteś jako,
Jako spo, sponsor i przyjaciel może tak.
jako sponsor i przyjaciel. W której roli lepiej?
E, myślę, że bardziej w roli przyjaciela czy tam sponsora, ale myślę, że jako uczniowie też była ta zacięta rywalizacja, zawsze chciało się, jak coś powiem w cudzysłowie, dowalić nauczycielom, nie?
Wy, udawało się? Udawało się?
Czasami się udało, czasami się nie udawało, zależało od formy chłopaków, czy tam od formy nauczycieli.
Jakbyś miał wymienić trzy powody, dla których jesteś no prawie na każdym turnieju, to dlaczego?
Oczywiście ry- rywalizacja sportowa, pasja do siatkówki, wiadomo, od, od zawsze, od małego.
No i ta super atmosfera, się bawimy, bardziej się bawimy niż gramy. Także myślę, że jak najbardziej na plus.
Dzięki bardzo. Kogo nominujesz następnego?
Pozdrawiam. Eee, kurczę, nie wiem. <laughs> Może tutaj Mari- Mariusza Śmiałka byśmy wzięli do wywiadu.
Dobra, dzięki. Dzień dobry, panie Mariuszu. Z moich obliczeń wynika, że ponad połowę turniejów zagrał pan z nami. Może mi pan powiedzieć dlaczego? Dlaczego pan korzysta z zaproszenia za, zazwyczaj i nigdy nie odmawia?
No, no cóż, no witam. No myślę, że jestem tutaj po raz dwudziesty według moich obliczeń. Dlaczego nie odmawiam tak wspaniałej imprezy? Bo dzieje się tego bardzo mało w Zbąszyniu i zawsze cieszę się, że kiedy jestem zaproszony przez dyrekcję, przez przyjaciół. Jest tutaj bardzo sympatycznie. Zachęcam też innych rodziców, żeby też wzięli udział w takiej fajnej imprezie.
You hate my name. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh, oh, look at this mess
Kalinka, jesteś uczennicą klasy trzeciej A naszej szkoły. Mam pytanie do ciebie. Chętnie uczestniczycie w swoim wolnym czasie, pomagacie nam przy organizacji tego typu imprez. Ty sama jesteś unihokeistką. Powiedz mi, jak sport według ciebie odgrywa znaczenie w naszej, w naszej szkole, w waszej społeczności, w naszej społeczności szkolnej, waszej jako uczniowskiej? Czy takie imprezy są potrzebne i co możesz powiedzieć na temat dzisiejszej imprezy?
No takie imprezy są potrzebne, no bo wtedy integrujemy się nie tylko uczniowie, ale też z nauczycielami właśnie ci uczniowie mogą się integrować. E, jestem akurat w wolontariacie, ale jak nie byłam, to bardzo dobrze mi się to oglądało po prostu i jest tutaj tyle emocji i to jest taka rywalizacja dobra właśnie. Moim zdaniem to uczy dobrej rywalizacji.
Piąte miejsce zajmuje Look at this mess I've made. Oh, oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh. Thought I learned my lesson that love does not equal tension. Turns out I'm still the same kid, falling hard for affection. And it hurts so bad when it's over, when we both wake up and we're sober. But got that first little moment, feeling you leaning closer. Uh, hear you say goodbye, and I say I'm fine, but really if I'm honest with myself, I'm a mess, total fake, thinking I might need some help, 'cause I Never change, always getting in my own way. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh, I'll take the blame for making you hate my name. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh, oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh.
Są gorsi!
Blame for making you hate my name. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh, oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made.
Tak, zawody się zakończyły, kolejne.
Oh.
Mam nadzieję, że wszyscy w dobrym zdrowiu, nastroju, że będziemy dobrze wszyscy wspominać ten dzień i mam nadzieję, że będziecie chcieli się z nami spotykać w kolejnych latach, bo to jest naprawdę warte e, tych wszystkich przygotowań, to, że tu jesteśmy razem, razem przeżywamy, razem się bawimy tu na hali w Zbąszyniu. Serdecznie Wam dziękuję i życzę dalej powodzenia.
Hear you say goodbye, and I say I'm fine, but really if I'm honest with myself, I'm a mess, total fake, thinking I might need some help, 'cause I never change, always getting in my own way. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh, I'll take the blame for making you hate my name. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh, oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh.